Trzeba najpierw pomóc sobie, żeby w ogóle móc pomagać innym.
I gdzieś tam na korytarzu właśnie kiedyś miałem przyjemność z profesorem zamienić słowo. Pytam się, a pan, a pan profesor jak myśli, to prowadzi do tego samego wszystko? A on mówi, uważam, że nie. A ja mówię, ja też uważam, że nie. I tak po, po prostu popatrzyliśmy na siebie, uśmiechnęliśmy się.
Bez myślenia ja robię coś dla ciebie, tylko po prostu robimy dobre rzeczy po prostu, bo to jest najlepsza rzecz w tej sytuacji i już. To jest ogromny skok rozwojowy, kiedy mówimy, ok, ten nauczyciel dał radę, ja też dam radę i to robimy.
Mm.
I nawet jak nie wyjdzie za pierwszym razem, to spróbujemy jeszcze raz, bo wiemy, że to jest możliwe, że to nie jest jakaś tam piękna teoryjka z książki czy z jakiejś bajki dla tybetańskich dzieci. Wiemy, że to, że to jest prawdziwe, że to się da. I to jest ogromne błogosławieństwo. To jest to, to ciepłe poczucie, że damy radę. Tak można zdefiniować też błogosławieństwo, które dostajemy od nauczyciela.
Mm. Jaka jest różnica? Moim zdaniem ona leży gdzieś tam w metafizyce, w tym opisie, w tym punkcie dojścia, tak? Że tutaj jednak praktykujemy na dwie różne rzeczy.
Nam się wydaje, że wszyscy na świecie szanują prawa człowieka, nie? I, i wystarczy coś tam, coś tam, wpuścić ich do Europy i będą szanować prawa człowieka. No, no nie, nie wszyscy uważają, że prawa człowieka są fajne, bo to już prawa człowieka są wymysłem chrześcijaństwa, fajnym moim zdaniem, no ale myślenie, że wszyscy uznają prawa człowieka, jest intelektualnym czy kulturowym imperializmem, więc, nie, bo mówi się, okej, czasami, że te, te szkoły Theravady, że to jest Hinayana, ale przecież oni też praktykują metta, rozwijają współczucie i tak dalej.
Mm.
Z tym, z tym wyborem nauczyciela to też jest trochę jak z zakochaniem, to, to, to jest nie do końca logiczny tak do końca proces, gdzieś tam ten klej się wydarza, no jak w zakochiwaniu się w, w dziewczynie czy chłopaku, nie, gdzieś tam te, powiedzielibyśmy, związki karmiczne odgrywają poważną rolę.